Co się nagra, to się nagra. Będzie brzydkie, to usuniesz.
I tu ładny domek.
No, jaki widok ma.
No.
Ten tak, sobie dobre miejsce wybrał, ale sam domek mi się nie podoba z tej cegły.
A tu patrz jakie o. No, a tu zobacz osiedle jakie. A to Gniew już jest.
No.
No, od tej strony do Gniewu nie wjeżdżaliśmy i zamek w Gniewie.
O, tu było dobre miejsce na postojankę, ale może będzie jeszcze...
Gdzie? Na sam zamek jedziemy prosto.
Nie, nie będzie. No to dobrze, to przy zamku. Droga. A, toż my byliśmy na tym zamku.
No tak.
A, no co?
Słynna impra.
No.
Z hotelem nawet byliśmy eleganckim.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Może sobie podjedziemy pod ten zamek.
Co?
Może sobie podjedziemy pod ten zamek.
No możemy.
I tam.
Możemy.
Skręć w prawo.
Gdzie się jedzie na ten zamek? Tu, to nie, tam pewnie się wjeżdża.
Mm. Tu jakaś szkoła podstawowa.
Za 400 metrów skręć w prawo.
A tu nowoczesny.
Tu jakie. Tu jest do zamku pewnie.
No. No tak, bo taka wybrukowana droga.
Zamek Gniew.
Zmieniam trasę.
Hotel.
Skręć w drugi skręt w lewo.
Nie wiem, chyba tu się jedzie.
No tam raczej już jest
Tam raczej nie.
Zmieniam trasę. W następną skręć w prawo.
Technikum. Tak, dobrze jadę. Jest zamek. To jest wesoło.
samochód za tobą.
No, no. Płatny. O, nie wpuszczają.
Za 300 metrów skręć w prawo. Potem skręć w lewo.
No dobra, no to musimy gdzieś.
To zawrócimy. Styk. Obiekt. A tam coś jechało.
Wiem, no. Pani pojechała do zamku.
Jedzie tu czy tam? Zamku.
Patrz. A pani
Pilnuje swojego samochodu. Ochrona.
ochrona swojego samochodu.
Jak wujek Zbyszek. Dobra.
Pani ręcznie wychodzi, wyteguje.
A my gdzieś podjeżdżaliśmy, nie było płatne, nie?
A to nie było wtedy, a teraz wiesz.
To są jakieś...
Zmieniam trasę.
No trudno, no to
Tak, no nie będziemy na płatnym kawy pić, tak?
tak. Wchodzić też nie będziemy, bo tam pewnie
Za
Nie.
zwiedzania nie ma, bo to jest
160 metrów
No bo tak,
hotel i
skręć w prawo.
no tam jakieś
ten.
W
sale były niby,
Tak.
następną w lewo.
ale...
No to zwiedzaliśmy już kiedyś.
W następną skręć w prawo.
Ciekawe, jakby tu w dół zjechał.
W następną w lewo.
No.
Co tam jest, bo takie...
Tak, ale taka bardzo wąska. Uważaj, bo merc dźga do hotelu. Tam można w ogóle?
Dlaczego nie?
Zakaz wjazdu jakiś. Nie wiem.
Ale no urwany, ja nie wiem, czy to... Ale jechał tam samochód, nie?
No właśnie nie wiem, co to jest, czego dotyczy ten zakaz wjazdu. Czy w tą?
Ale pewnie tu, w tą. Tu w bok.
Jakaś brama. Ciężko wyczuć.
Tu, w to.
Ale tam jest coś, zwęża się, nie? Nie, to jest
Zmieniam trasę.
To jest tu.
tak, to jest tam i to jeszcze zakrzywione.
Ale jakie ładna starówka.
No, masz, robisz ten?
Tak, tak. Nie, tak, robię.
W następną skręć w lewo.
To jest chyba taki Brygidka.
Ryneczek? Ale starowinki te budynki.
To taki rynek jest.
Taki ryneczek.
O, tu zakaz.
Dotyczy.
Tu można wjechać.
Czegoś nie dotyczy.
Za 300 metrów skręć w lewo. W następną w prawo. Zmieniam trasę.
Tam nie.
Tam nie, chyba tu objedźmy.
Skręć w trzeci skręt w prawo, w następną w lewo.
Nie ma postoju, nie ma miejsca, nie ma, żeby postawić. Oczywiście rynek oblężony.
O, i tak pojedziemy gdzieś w dół. Chyba. Myśmy się nie wkitrali gdzieś. Kawałek podjeźdź, zobaczymy, czy prosto, czy w dół, to
Czy tu się...
Zmieniam trasę.
raczej nie.
Czy ja tu przejadę? W dół też by pojechał, ale
Tu też przejedziesz.
W
patrz tam na tamtą stronę, czy
Tak.
następną skręć w lewo, potem
go nie.
Spokojnie, możesz przybliżyć się.
skręć w lewo.
Spokojnie.
O.
No bliżej mnie. Tam zakaz wjazdu. Trochę żeśmy się tutaj wkitrali. Jak się gdzieś nie zegniemy.
A tutaj? Nie. Czekaj, tu nie. Stary spichlerz, bo tam nawet zakaz jest.
To wiecznie będzie trzeba. Tam masz zakaz.
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Stoją i się
Stoją i się
W
patrzą.
gapią.
następną w prawo.
Tu już.
Tu w prawo. Tu w prawo.
O, na pewno
Na pewno.
się wciśniesz, że się nie...
Ale tam jest zakaz.
No właśnie.
Wszędzie.
Nie, nie. To nie.
Ale no to muszę cofnąć, no bo
No. No.
30 Seconds to Mars w
A co?
tam teoretycznie to by tam gdzieś przejechał, ale
RMF FM za nami, a tutaj proszę, zaczyna się.
Ale wiesz, praktycznie nie.
Uwaga, czytam. Kiedy oddała mi swój tatar, wiedziałam, że zostanie moją żoną. Czytam wasze miłosne
Zmieniam trasę. W następną skręć w prawo.
A ty widzisz?
W
romantyczną.
widzę,
następną w lewo.
Momenty na przykład zaczęło się od owsianki, w sklepach były same duże rodzynki, no prawda?
aczkolwiek ciężko, bo
I co dalej?
Tych nie lubiłam, ponieważ ja lubiłam te
Czy mam wyjść?
nie.
małe, a te hetmańskie musiałam kroić na pół. I mnie to denerwowało.
Stop.
A on objechał pół miasta, w którym mieszkamy, i w końcu dostał te rodzynki.
Stop.
I sobie ze mną to jest normalnie takiego mojego rycerza.
No tu musimy z powrotem. Jakoś dziwnie to porobione, że zakazy są.
Rycerz na białym koniu z rodzynkami. To weź go za to na randkę i powygrywacie bilety na Bayerna.
Nie, no pewnie jest tu w dół, ale weź się złam tak, nie?
No.
Zmieniam trasę.
Nie, no to tu tak, pewnie tak.
Ja za to wiedziałam, słuchajcie, że to miłość, kiedy on, siedząc na
Ale
W następną skręć w
krzesełku przed przymierzalnią, powiedział, że bardzo to
Dobra, jedziemy.
prawo. Potem skręć w
lubi i wcale
jaki ładny bruk gładki,
lewo.
z
nie?
No.
bardzo, bardzo dzielną miną.
Teraz...
Spokojnie.
Misja specjalna RMF FM. Historia świata w odcinkach. W tym tygodniu, jak Ignacy
W dół nie będę jechał, bo nie wiem tam.
Nie, bo to wiesz, no wpakujemy się w jakiś wąski ten i bez sensu.
Tak. No.
O tak, no to przeszkadzało.
Zmieniam trasę. W następną skręć w prawo.
Zakaz wjazdu.
Potem skręć w drugi skręt w prawo.
Czego tu stoją, nie?
No tak wiesz.
Nie mają zajęcia chłopy.
Może by kto przyszedł, co postawił.
Zmieniam trasę. W następną skręć w prawo.
Spożywcze, ale tu nawet sklepów nie ma, nic, nic.
W następną w prawo.
Teraz prosto nakaz.
No raczej, bo tutaj zamek ładnie widać było.
Ale kamienice stare, nie?
Zmieniam trasę.
No.
W następną skręć w prawo. W następną w prawo.
Ładna brama, jeszcze się zachowała.
Zmieniam trasę.
No. Główna atrakcja to ten
W następną skręć w lewo.
zamek, ale prywatny.
No, ale zachowany pięknie, tak.
No nie, no, oni go odbudowali nawet i ten, no.
Właśnie dlatego, że prywatny to jest, bo jakby był
No tak.
trawa wolna, to by gówno było, jakby był państwowy może.
Restauracja.
Okna by umyli, by było
Za 200
Właśnie.
lepiej.
metrów skręć w prawo.
Przecież w takiej restauracji, która jest przy tym, to te okna muszą być umyte codziennie.
No wnet tak, ale to ile to roboty?
No.
Wyskoczy raz, dwa i
I to wystarczy mieć ściągawkę, popsikać, ściągnąć i już masz ładnie.
tak. No.
Na kiju i
Skręć w prawo.
A tutaj też, ale wszędzie zakazów jest. Ale czemu mi w prawo kazał jak?
tam mogliśmy, no.
No.
Mogliśmy tam zjechać, tam było fajnie.
No mogliśmy.
To zawracamy. Bo tam do
Zmieniam trasę.
Tu też dojedziesz.
Wisły. Ja wiem, ale tam było.
Ja wiem, ale tutaj nie ma jakby jak zawrócić specjalnie.
No dobra, to jedziemy, jedziemy. Nie, nie, nie. Nie ma co się kręcić.
I ten, a za mną już coś jedzie, już.
Nie ma się co kręcić. Tam nic może nie było.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Tam była Biedronka czy coś, ale ten parking też taki niespecjalny.
Mhm. Nie, nie, jedziemy, jedziemy.
Tutaj będzie chyba Dino czy coś, jak chce. A chcesz nad Wisłą.
I
Tam lepiej tam nad...
gdzieś staniemy po prostu.
Ja wiem gdzie.
Ja też wiem gdzie.
Dobra. Okej, to koniec z tego gniewu.
Zwiedzania z